To, co jeszcze mi się bardzo spodobało w tym samochodzie, to system klimatyzacji. Świetnie działa, ona jest dwustrefowa, e, automatycznie rozpoznaje, czy jest otwarty dach, czy zamknięty, czy otwarte szyby i dostosowuje właśnie swoją, swoje działanie do tej temperatury, którą lubisz. I rzeczywiście udało mi się znaleźć taki, tak, taki poziom temperatury, który bardzo mi odpowiadał i samochód automatycznie to dostosowywał. Co prawda narzekałeś, że nie ma pojemnik, pojemnika tam na, na puszki, napoje, ale za to w schowku jest chłodziarka i tutaj każdy napój, napój włożony będzie, będzie schłodzony do odpowiedniej temperatury, więc tutaj bym, myślę, że chłodze, chłodzenie w schowku równoważy brak, brak napoju, który potem musisz sobie poradzić.
Nic. No i, i plus i minus, nie? Możesz sobie go schłodzić, yy, ale w końcu musisz go wyciągnąć, gdzieś postawić, chyba że jesteś mistrzem trójki i całą trasę przejedziesz na trójce, trzymając tutaj puszkę czy, czy jakiś tam kubek. Yy, co jeszcze yy, dobre jest w tym aucie, to yy, wyciszenie. Yy, jak założysz dach, no wiadomo, z, z otwartym dachem głośno być musi, jest to kabriolet, ale jak y, założymy dach, jest całkiem cicho. Gdzieś tam nieraz słychać jakieś y, skrzypienie, no ale taki urok kabrioletów y, póki co jeszcze y, chyba żadnemu producentowi nie udało się tego y, wykluczyć. Y, ale tak czy siak jest y, bardzo cicho przy założonym dachu, nawet z prędkościami autostradowymi. Jeszcze jednym ciekawym bajerem jest kierownica, która budowa nieco tutaj spłaszczona u dołu. To przyszło do aut osobowych z wyścigów samochodowych, z aut sportowych i miało na celu ułatwianie przy wsiadaniu. Teraz to mamy w większości usportowionych aut. To może teraz wyjdźmy i pomówmy troszeczkę o wyglądzie tego auta. Ale zanim, to dla ludzi o wzroście grubo powyżej metra osiemdziesięciu jeden szczegół. Przednia szyba ze słupkiem A jest tak wyprofilowana i tak daleko zachodzi, że wyższym osobom no, nieco trudniej się wsiada, można się nieźle przydzwonić w czoło.
Znaczy wiesz, dzięki temu, że to wystaje, to ja mogę jeździć w czapce w tym kabriolecie, więc to jest jakby też pewnie coś za coś, nie?
Chociaż no,
Masz większy komfort i rzeczywiście nie urywa, nie urywa ci głowy. Ja jestem trochę niższy od ciebie, więc mi to nie przeszkadzało.
mhm.
Natomiast rzeczywiście teraz zauważyłem, że dla wysokich osób może być, może być to problem, a, a na pewno trzeba o tym pamiętać.
Tak, można się naprawdę nieźle yy, walnąć. Także, a sam wygląd zewnętrzny, jak oceniasz?
Wow, powiem Ci szczerze, że robi bardzo dobre wrażenie na tego. Być może nie wszyscy są fanem jakby bryły Pe- Peugeota i, i tego, ale on jest naprawdę bardzo fajny, jeśli chodzi o, no, o, o całokształt, szczególnie z boku i, i, i z tyłu. Wygląda naprawdę bardzo agresywnie i taki ma y, sportowy pazur.
Mhm. Ja nie byłem szczególnym fanem tej stylistyki, tej stylistyki z przodu tych nowych Peugeotów. To coś, co ma, nie wiem do czego nawiązywać, ale już się troszeczkę opatrzyło i to już wygląda ok. Bardzo fajne są światła i cały, cały przód jest dosyć sportowy. No generalnie trzysta osiem hatchback, ale w połączeniu właśnie z całą linią wygląda nieźle.
On, wiesz, on świetnie się prezentuje zarówno jak jest otwarty, jak jest zamknięty, szczególnie właśnie i, i z boku, i z tyłu. Strasznie mi się podoba i widzę też jeżdżąc po mieście, robi wrażenie i głowy chodzą, głowy chodzą, nie?
To fakt. <laughs> Szczególnie jak jest w wersji otwartej, nie? Tak.
Tak, muszę jeszcze, nie mogę sobie odmówić zrobić testu samochodowego prawdziwego Polaka kierowcy.
Tutaj plus. <laughs>
Dobry. <laughs> Dobry wóz.
Dobre auto. Bardzo fajny jest też tył. No tutaj w porównaniu z trzysta siódemką C C, no nie ma porównania, tak.
Znaczy nie pomylisz go. Jak stoisz no, zaparkowany w centrum handlowym, na tego od tyłu łatwo rozpoznasz swój samochód i rzeczywiście on ma bardzo fajny, taki agresywny, sporto, sportowy wygląd. Naprawdę tyłek bardzo mi się podoba.
Mhm.
Podsumowując nasz y, test, ciężko mi znaleźć w tym samochodzie rzeczy, które by go zupełnie dyskwalifikowały. Przez te kilka dni testu trzysta osiem naprawdę sprawujała się bardzo dobrze i bardzo mi się ten samochód mm, spodobał. To, że jestem użytkownikiem testowym, zupełnie nie musiałem się przejmować ceną, która wynosi osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych.
Co jest ceną dosyć atrakcyjną, jak na Coupé Cabrio. Konkurencja bywa tutaj droższa, chociaż warto dodać, że można jeszcze wiele dodatków do tego auta dołożyć. Cena na, na pewno przekroczy sto tysięcy. Jak dla mnie auto sportowe, chociaż mogłoby być bardziej sportowe,
To wiesz, zależy od preferencji, bo moje ambicje sportowe w zupełności ono spełnia.
tak, ale warto dodać, że kabriolet przede wszystkim musi być komfortowy i komfortowy jest. Także podoba nam się.
Podoba.
Yo, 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 yo.